Hello, hello, witajcie ludzie, z tej strony MrTransmetal 666 znowu nadaję. Witam wszystkich bardzo serdecznie w to bardzo późne, może nie tak bardzo, ale późne popołudnie niedzielne. Chciałem wam dzisiaj przedstawić coś w ogóle z innej troszkę bajki, inny całkiem klimat. A zatem, słuchajcie, co dla was mam? Mam dla was figurkę z serii Thundercats. Nie wiem, czy pamiętacie to anime, ja będę mówił bajkę, że tak powiem, tak. Moja mama mnie nauczyła, że jak zawsze o 7 była dobranocka, to się mówiło bajka, nieważne. No ale będę mówił anime, niech będzie, bo mnie znowu tam zbluzgają na blogu. Słuchajcie, Thundercats. Jest to bajka, która jest dość stara tak naprawdę, bo to są też lata 80., to czyli to prawie mój rocznik. Ja do końca trochę tej bajki nie pamiętam. Pojawiła się nowa odsłona tej bajki. Nie, jak już będzie, że tak będę mówił bajka. Na Cartoon Network. Ona powstawała, chyba jest emitowana od 2012 roku, od maja Cartoon Network, tak jak już mówiłem. I ogólnie tak dwa słowa na temat tej bajki. Bajka to są generalnie koty, troszkę takie jaszczury. Jest młody książę, który po prostu, że tak powiem, chce ustabilizować dość trudną sytuację w państwie Thunderzji, czy jakoś tak się nazywa to państwo. W każdym bądź razie, żeby to doszło do skutku, musi znaleźć jakieś magiczne kamienie. No i tam oczywiście ma paru swoich pomocników, przyjaciół, jakąś tam laseczkę, kocicę, jakiegoś twardziela i tutaj akurat <clears throat> Tego oto też Panthro jakiegoś kolesia. Mówiąc szczerze, nie wiem, czy on jest po ich stronie, czy nie, ale chyba tak, chyba raczej jest z nimi. Oczywiście po tej stronie pozytywnej, że tak powiem. No i jest jeszcze oczywiście jego negatyw, tak jak zwykle, to postaram się, że tak powiem, zrecenzować troszkę później. Negatywny Mumm-Ra, ale to później. Możemy uznać, że jest to pozytywny bohater, ten Panthro. I tak, cóż można powiedzieć, serial widziałem parę razy tak naprawdę, no to średnio mi się podobał, ale postanowiłem, idę sobie dzisiaj, idę w Tesco i tak patrzę między tymi działami, tak sobie coś leży, Thundercats, myślę, kurde, zobaczę, no i patrzę, no jest, faktycznie jest, był ten książę, nie pamiętam już nazwy jego, ale tego księcia młodego olałem, może go jeszcze kupię. Wziąłem tego Panthro i tego negatywnego Mumm-Ra, który przedstawię później w następnej recce. No i cóż, może szybciutko pudełeczko. Pudełeczko zacne dość bardzo. Przepraszam za światło, jeszcze z nim walczę, ale myślę, że niedługo będzie takie, jak być, powiedzmy, powinno. Figurka jest od Bandai, pudełeczko jest nawet dość takie fajne, 18 punktów artykulacji. Tu jest jakiś nunchaku, proste, długie, fajna podobizna jego, tego Panthro. Tutaj w kilku językach tłumaczenie, Bandai od 4 lat plus. Z tyłu mamy opis, powiem szczerze, słuchajcie, jest po polsku. I co piszę? Po polsku. Koty wracają do akcji. Te figurki są dopracowane z dużą ilością detali, mają ruchome elementy opracowane w latach 80. serialu animowanego Thundercats ze studia Warner Bros. Ble, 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 ble. Tutaj są te oryginalne, no nawet piszę, zbierz klasyczne Thundercats. Ble, ble, ble. Tutaj też jakieś tłumaczenia, oczywiście ikony. Zbierz wszystkie tutaj. No i co jest jeszcze ciekawe, słuchajcie, też po polsku zawiera ekstra nunchaku. Nunchako. Kiedyś to miałem, nawet fajna rzecz, ale trochę to robi obrażenia, więc stwierdziłem, że nie będę się tym bawił. Dobra, słuchajcie, no to co? Czas zobaczyć, co ten kotek potrafi, co to jest warte.
No i jesteśmy po rozpakowaniu.
No to nasz Panthro w całej swojej okazałości. W pudełku mieliśmy oczywiście figurkę, mieliśmy nunchaku i tutaj z tyłu jeszcze jest jedno nunchaku, które jest zapadane do tyłu. No i co oczywiście rzuca się w oczy, grupa bezpieczeństwa, CE certyfikat Bandai 2130 France, Francja. Tak.
Ups. No i cóż, nasz Panthro jest całkiem, całkiem sporych rozmiarów. Którego by wybrać? Na przykład niech będzie DC. No, spójrzcie, nie jest całkiem taki mały, za wielki też oczywiście nie jest. Z tyłu mamy Terraxa, no możecie sobie sami zobaczyć. No jest o wiele mniejszy na tle konkurencji, wygląda marnie, ale figurka, słuchajcie, naprawdę zrobiła na mnie całkiem, całkiem i powiem szczerze, bardzo, ale to naprawdę bardzo pozytywne wrażenie. W zestawie jeszcze była instrukcja obsługi, że tak powiem, jakby normalnie trzeba było go składać ze śrubek i tak dalej, i tak dalej, gdzie się co montuje, blablabla. Taka ciekawostka, no ale niech będzie, jakaś tam ostrzeżenia. I słuchajcie, no tak jak mówiłem, ma broń. Wbrew pozorom to nunchako jest bardzo ciężko mu z łapy niestety wyciągnąć, można ją uszkodzić moim zdaniem. Jest, jak widać, dość takie giętkie, więc można sobie z nim trochę parę rzeczy powyprawiać. Zakończone dwoma takimi łapkami, także bardzo ciekawe. Nie wiem, może faktycznie one się jeszcze gdzieś tam zawijały, łapały oponenta za rogi, że tak powiem, za nogi, wyrywały ciało itd. itp. Z tyłu jest jeszcze jedno nunchako, ale to <clears throat> jest taka ściema, bo ono jest tylko tak naprawdę, widzicie, o, złożone i można je zapiąć tutaj z tyłu w to miejsce. A cholera, spadło, ale nieważne. I tak, słuchajcie, sam Panthro Thundercats. Ładnie wymalowany, ciekawe detale. Widać, że tutaj ma jakieś ślady walki na klatce piersiowej, tu na ramienniku podobna sytuacja, tutaj też chyba to jest jakieś znamie wojenne. Z tyłu wygląda też całkiem, całkiem, no widać te śruby. Mogliby się pokusić, żeby to jakoś zakryć, bo trochę to jednak szpili w oczy, jakby nie patrzył. No ale cóż, dodatkowe takie cwieki, czy co to tam jest, jak to kiedyś mówili na to, taka kamizelka. I tak, sama buźka. No cóż, tu akurat malowanie jest troszkę słabe, tu trochę widać, że ten nos nie jest do końca taki, jak być powinien, no ale niech będzie. Tutaj też widać jakieś obrażenia, szramy na oku. Ciekawy zarost. Z tyłu tego taki, te uszy kocie. Dotąd przechodzi z tyłu jakiś lekki taki kucyczek od tyłu, a tu oczywiście łysa pałka. No co, lecimy dalej. Thundercats, czyli wiadomo tutaj znak tego kota. Taki pas, który oblatuje cały tutaj, cały dół.
Na rękach bardzo ciekawa zbroja, taka z takimi naramiennikami, znaczy przepraszam, na garści też jakby coś w rodzaju kastetu, tylko bardziej w tej tylnej części. Tutaj przy nadgarstku już cała część taka buława tutaj, która chroni całą górną, dolną, znaczy górną partię tutaj przedramienia. Też to fajnie wygląda. Cóż dalej, no lekkie detale na nogach, to widać, że też coś jakby taka lekka zbroja, coś tutaj było. Nie widziałem dokładnie tej postaci w tym na nogach oczywiście tutaj jak normalnie piłkarze też cała ozbrojona, także kopnąć tą stroną też może i zrobić krzywdę. Łapy oczywiście kocie, palców 5 jak u człowieka, widać, że tu chyba resztę to jest jakby można powiedzieć, o sorry, nie wyszło, tutaj sierść, o kurde, coś normalnie z tą moją kamerą, nie halo, no widzicie, nie może złapać, cholera. <clears throat> O, mówię tutaj to resztę zakończenie to jest właśnie jakby taka sierść chyba, tak mi się wydaje, ale to chyba zakończenie właśnie sierści. <clears throat> Także no dość ciekawe. A teraz szybko punkt artykulacji. Głowa na dół, na dół to prawie w ogóle, ale tylko w boki też ciężko. Pas, część tułowia jak najbardziej. Tutaj też to jest lekki z gumy, także o, tutaj też tyle może chodzić, także powiem Wam naprawdę, punkty artykulacji ma świetne. Stawy kulowe praktycznie 90 stopni, z tym, że tu już ta zbroja przeszkadza, żeby ruszyć dalej. Naokoło jak najbardziej. Biceps goni, double joint, podwójny staw. Świetna sprawa. Słuchajcie, i ręka tutaj cały też nadgarstek pracuje, 5 palców, też to fajnie wszystko widać. Szpagat niestety z nim zrobić się nie da. Pan to szpagatu nie zrobi, ale to kawał chłopa, więc myślę, że nie jemu szpagaty w głowie. Staw kulkowy tutaj standardowy, bardzo fajnie wykonany. Troszkę jednak przeszkadza, żeby zrobić całkiem taki wymach, ale za to kręci się tutaj w tym miejscu, więc myślę, że nie ma problemu, żeby jakieś fajne pozy zrobić. Tutaj też podwójny staw w kolanie, więc też bardzo to uprzyjemnia pozowanie. Dalej jadąc w tym miejscu też ruchoma. Moje mi się to akurat nie podoba, no musiał to troszeczkę usztywnić, bo mnie to wkurza. Dolna część nogi, powiedzmy łapy, też się rusza na dół, w bok, na boki, także powiem Wam, bardzo, bardzo zacna figurka. Cena w granicach około Jakieś 70 zł, <coughs> więc myślę, nie jest jeszcze strasznie wygórowana. A powiem Wam, że figurka naprawdę, naprawdę jest świetna, także polecam bardzo serdecznie Thundercats nowej serii Panthro, jak najbardziej godny polecenia, ponieważ i figurka świetna, i cena jest do przyjęcia. To tyle, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za kolejne suby i to tyle, trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam fanów z Rosji. Yeah, dzięki. To tyle, na razie.